Witam wszystkich. Jesteśmy na pierwszej zasiadce w tym roku, na fajnej, kameralnej wodzie sześciohektarowej. Yy, jesteśmy na stanowisku numer pięć. Mamy taki mały domek. Tutaj są moje zestawy. Dwie wędki z tej strony. Tak jak widzicie, dosyć duży jest tutaj obszar. Tutaj proszę moje wędki. Dzisiaj były położone nowe zestawy. Tutaj są Andrzeja wędki. W nocy były trzy brania. Niestety były spinki. Dzisiaj troszeczkę zmieniliśmy taktykę. No i będziemy czekać nadal, co z tego wyniknie.
I mamy
Po tej trawie do góry go ciągnę.
O kurczę, jaki on wielki.
O, jemu się nic nie stanie. No, ładnie.
Ale piękny.
przepiękny amur. Delikatnie. Ja przyniosę tutaj, odkazimy mu ranę.
No tak się mocno.
To tak akurat na tą kołyskę, ten wymiar.
Tak.
Akurat wymiar na tą kołyskę.
O Holender.
Powolutku.
Weź mu wyciągnij ten haczyk, bo tak się mocno zahaczył.
Pięknie zapięty w dolną wargę. Uuu. Z kawał ryby, co ty myślisz? Powolutku, nie denerwuj się, za chwilkę wrócisz. O. Spokojnie, spokojnie. Nie, nie, jeszcze nie. Ania, jeszcze sekunda. Nie psikaj na razie.
No.
Wyciągniemy go teraz z podbieraka. Powolutku.
Teraz go odkazimy.
Parę razy były.
O. Chodź, kochanie.
No weź go, to ja zrobię zdjęcie.
Chodź razem, chodź razem, razem. No to pan nam zrobi tu.
Zaraz, muszę.
Nasza pierwsza rybka na starym stawie. Przepiękny amur. Na naszą kukurydzę. Za chwilkę wam pokażemy. Jest tutaj akurat z boku właściciel wody. Taki akurat tak fajnie się złożyło. Pokażemy go tutaj razem za nią. Nie będziemy go ważyć, bo to jest amur. Szybko chcemy go do, wpuścić do wody, ale jest przepiękny. Już jesteśmy szczęśliwi. Ale bysior! Ale bysior! Poczekaj delikatnie.
O.
Kochani, przepiękny amur. Jeszcze raz spróbujemy.
Sam teraz.
Albo nie, daj, ja ci pomogę tutaj, bo on nie jest dużo mniejszy od ciebie. <laughs> No i ciągnij go na siebie. Na podkoszuleczkę. Kochani, stary staw. Są większe.
O.
Niech pan se go zważy, jest chłodno w tej chwili, nic mu się nie stanie.
No okej, to go zważymy. Jak już tutaj pan chce, idę po wagę.
Nic mu się nie stanie, jest chłodno. Gorzej, wie pan, jak widzę, jest upał trzydzieści dziewięć stopni, a oni tutaj szykują się i kombinują, i kombinują, a, a ryba na sucho bez wody. No, nic mu się nie stanie, jest chłodno.
Już, ale czekaj. Ale jest przepiękny. Już sekundka.
Wcale nie byliśmy przygotowani.
Ania idzie na wagę, ja biorę kamerę i zobaczymy, ile waży. Waga jest sterowana. Zdejmij te buciki.
Skąd mogłam wiedzieć, że ryba się trafi? O! I odpływa. Proszę.
No. Trochę się dopłynimy.
Powolutku, o tak pięknie idzie.
Teraz zdezorientowany.
Pięknie. Tak.
Ale fajny. No płyń, płyń. <laughs>
Aniu, na co pojechał?
Na kukurydzę.
Pan właściciel niech nam poma- pomacha. <laughs> Pozdrawia wszystkich i zaprasza. No co, jesteśmy po pierwszej rybce. Udało się, udało nam się tutaj tego amurka fajnego wydubać. No co, Ania powiedziała, że na kukurydzę. Ale chciałem tutaj pewne sprostowanie, bo tu nie wolno łowić na kukurydzę. Nawet z puszki, tylko na kuleczki kukurydziane złowiliśmy nasze. A tutaj pokażę. Nie wiem, czy będzie fajnie widać. To są nasze kuleczki specjalnie wykulane na tą wodę, bo widzieliśmy, że to jest przepiękny amur. Liczymy jeszcze, że coś się uda wydobać. To mamy takie pomieszane różne rozmiary. No i co? Możemy jeszcze powiedzieć. Akurat był u nas właściciel wody, fajnie, żeśmy porozmawiali. A rozmawialiśmy o pieskach. I tak żeśmy tutaj weszli w temat piesków, że Ania mówi, Andrzej mówi, yy, bombka spadła.
On stoi przy wędce i nie wie, co się dzieje.
A ja już stoję przy wędce i nie wiem, co się dzieje, bo byłem zajęty rozmową tutaj o pieskach. No i, no i udało się. Mam tego amurka.
A jesteśmy na starym stawie.
No, no, no.
Jest to mała woda.
No nie jest taka mała, bo sześć hektarów, ale potencjał rybny jest potężny.
No ale
To są bardzo duże ryby. Mm. No tylko się, tylko trzeba się do nich jakoś dobrać, a, a myślimy jak. Yy, bo ta piętnastka, co tego amura żeśmy złowili, to yy, na te realia tej wody to szału ponoć nie ma, nie?
tak mówił nam właściciel.
Tam właściciel mówi, że no jest to przyzwoita, ładna rybka, ale szału nie ma. Yy, bo są takie dwa razy takie.
No to czekamy na większy okaz.
Na tą trzydziestkę, na tą trzydziestkę czekamy.
Tak, na trzydziestkę zaraz.
A dlaczego nie? Głupi zawsze ma szczęście. <laughs> Tu jest zbiornik naprawdę, sama nazwa mówi, stary staw, czyli po, naprawdę to jest stary staw. Właściciel nam powiedział, że to jest coś pięćdziesiąt lat.
Mm.
No to już naprawdę to jest stary staw. Jest bardzo bogaty w naturalny pokarm. Tu się nie, nie ładuje. Na tą jedną kuleczkę, którą zakładamy na zestaw, idą cztery pokruszone nasze kuleczki. Nasze takie cztery kuleczki. Już nie będę podnosił. I to jest wszystko. Można ciutkę tam konopki dorzucić sobie w P V-eczkę. Nie frycować. Nie frycować.
Jakiś bardzo drobny pelecik i...
Albo jakiś drobny pelecik dorzucić. Nie frycować, bo jak sobie naładujecie żarcia, to możecie się pozbawić jakiegokolwiek brania. Ta spineczka to dosłownie dwa metry od podbieraka się spięła.
Tak.
Ładny karpik był, dużo większy od tego.
Większy od tego.
E, no nie wiem, zbyt nerwowo, zbyt... Bo to są emocje. No, też będziemy musieli trochę wypikać niektóre sceny, bo, bo wiadomo, to jest... I Ania ma stresy i ciśnienie i, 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 i tak, że nieraz no, coś nie wychodzi i rybka się spina. No ale to tak, emocje zawsze towarzyszą przy braniu, tak?
No na pewno.
No.
No bo jesteśmy, ta zasiadka nasza jest krótka i no, zawsze tak.
I staramy się jak najszybciej coś, coś wykombinować. W lewo, w lewo go ciągnij, nie na tą żyłkę.
Andrzej.
Nie, nie, ciągniesz na żyłkę, mówiłem. Po pierwsze idzie. Ja do góry powoli. Proszę zostawić wodzie.
Mamy.
Co mamy? Powoli do góry, do góry, do kija.
Nie do góry jeszcze. Jeszcze.
Kurwa, zerwał się. Ja pierdolę.
Był karpik.
No teraz to nie... Hej, dzisiaj jest środa. Yy, kolejny dzień zasiadki. Już wcześniej na nagraniach zobaczycie, że były spinki. Nie wszystko poszło tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. No ale cóż, trudno to jest. To jest wędkarstwo. Nie mamy napisane, że jedziemy na yy, ryby i później
I zawsze na tych rybach muszą być wszystkie złowione ryby, tak?
tak. A teraz sobie leniuchujemy, już jesteśmy po śniadaniu, czekamy na obiad, bo dzisiaj sobie zamówiliśmy obiad
Przed obiadem mamy umówioną kawkę tutaj.
z chłopakami z klubu Wojtka Warmuza.
Yy.
Przyjdą, pogadamy sobie trochę, co oni połowili, co my połowiliśmy. No i tak mija nam dzień. Pogoda jest nawet fajna, nie pada, słoneczko, nie jest za gorąco. Co?
I co najważniejsze, pamiętajcie, że te nasze hobby ma nas łączyć, a nie dzielić.
No właśnie. Musimy się spotykać, musimy sobie jakieś może wskazówki, czy jakieś doświadczenia swoje prze- przekazać. Przecież to nie jest koniec świata, żebyśmy się tutaj
To jest po prostu zabawa. Zabawa, poznajemy nowych ludzi, fajnych ludzi i cieszmy się tym, że możemy jeździć jeszcze na te ryby i spędzać miło czas.
właśnie i spędzać miło czas.
Pozdrawiamy wszystkich.
A temat, ja nie będę wrzucać tematu.
Siemanko wszystkim, gościmy, tu, gościmy tutaj chłopaków z klubu od Wojtka.
Witamy.
Wypiliśmy fajną kawkę, żeśmy porozmawiali i co? No i mówimy dalej. Mają, mają już sukcesy, my tam malutkie, oni większe, yy, ale nie poddajemy się.
No nie, no walczymy do piątku.
Walczymy do
Do piątku walczymy.
Życzymy sukcesów i
piątku.
I, pozdra
Jeszcze kilka dni przed nami, także na spokojnie jeszcze jakieś rybki wyjadą.
no, mamy czas.
I pozdrawiamy klub i team Wojtka Warmuza.
Tak jest.
Siemka.
Obiad dowieziony. Właśnie przyjechał, gorący. Idziemy sobie skonsumować.
Dzisiaj jest zupa kalafiorowa, polędwiczki i ziemniaki. I do tego surówki.
Dobra. Powoli. Jeszcze, jeszcze. Nie ciągnij go tą wędkę. Chodź tu do mnie. Do góry, do górki. Do mnie, do mnie, do mnie. Do mnie, do mnie, do mnie. I patrz na drugą wędkę, bo ty wszystko plączesz. Nalej trochę wody do maty. Nie jest duży, połóż na tym. No, Ania ma już karpika.
<laughs> Mój, <clears throat> mój pierwszy dzisiaj karp, drugi, drugi dzień zasiadki.
A już
No.
pół godziny, pół godziny miała temu spinkę, bluźniła jak cholera. <laughs> Ale teraz się udało. Przepięknie. Stary staw. Rybka wraca do wody.
To, że jestem cała mokra, to nic. Jest pokaleczona, ale tu też jej prysnę. Nie wiem. Ale żywotna. Amur był bardziej zakręcony.
Spinka po pierwszej rybie przeszła.
Nie.
Tamten był większy. <laughs> Do zobaczonka. I zapraszamy was wszystkich po takie ryby, jak tu macie na zdjęciach. Liczymy na to, że gdzieś tutaj też się wciśniemy ze, ze zdjęciem. Ale na razie za małe rybki mamy.
Na razie za małe. Papa.